Siema, z tej strony Nokalod, witam was dzisiaj w pierwszym odcinku przez świat z Nokalodem. No i nie będziemy pierdolić głupot, jak na początku zawsze bywam. Ale fajna muzyczka gra, wy jej nie słyszycie, ale ja słyszę i kurde, to jest coś tego, że mogę wreszcie wam cheaty włączone, to... Kurde, znowu zapomniałem włączyć bonusowej skrzyni. Achu, dobra, bez, idziemy bez, bez bonusówki. <sighs> Się wygeneruje. Dobra, jesteśmy na świecie. Paczka mojego autorstwa. Paczka będzie niedługo dostępna do pobrania, ale tak myślę, że przed końcem sezonu. Zobaczmy, co tu się wygenerowało. No, to oczywiście nasza piękna... Łocie, panie! No, czemu tutaj nie działa mi znowu ten kurde... Wersja... Może gdzieś tu mogę włączyć. Nie wiem, gdzie to się włącza. Tu. Jeszcze z tym... O, kangurki. No, więc no, jak to mówiłem, jedziemy z tematem. Fajny biom górzysty, ale nie, nie góry, nie góry. W ogóle to jest jakiś fajny kanion. Łocie, panie, ale wyrwa. Dlatego nie lubię tej nowej wersji gry. No, aha, już się zaczyna, już drzewo, już drzewo się rozrasta. Ja tu wbiłem na save'a, już się drzewo rozrasta. Hmm, manu, manu, ma jej. Tam jest niby woda, a to prawdopodobnie świat się pobugował z... Ale akację weźmiemy sobie na rozrost, na rozrotywanie. Niestety musiałem usunąć GregTecha z paczki. Tak boleję na tym, ale no, paczka była wtedy za trudna. I tak jest za trudna.
Łocie panie. To jest woda. Aha. Jakiś tutaj insekt zginął. Że tu nie ma jakichś mobów, które by mnie zaraz zżarły. Mam nagrywanie, nie? Nie, nie live'a, no. No i teraz przynajmniej są normalne rudy dostępne. I tak przedtem było, kurde, że ja nie wiedziałem, co jest co. O, jest koper. Lód? Czy miedź na polski? Mogą... Czy ja mam tutaj moda na cztery pory roku, jest właśnie zima. Muszę zobaczyć, czekaj. Małpa C E Z. Tak, mam season moda, więc jest, prawdopodobnie jest miesiąc, jest zima. To nie jest dobrą informacją. O! To są te jaskinie. Ale mogłem z nimi zeskoczyć, mogłem sobie drewno zabierać. Zebrać. Myślałem tego. Jak tam... Ej. Kurde, chodzi na spawna. Yy, są komendy. Bo jak mówię, to była paczka serwerowa. No, która się zacznie. Dobra, robimy drzewo. Nie obrazicie się, że będę korzystał z pluginów. Ale fajnie, kurde, tak pogrywa muzyczka. Ha. Przyjmij się gra. No. No. A. Teksturki to jest Vanilla Tweaks. Dlatego słyszycie te dźwięki starego Minecrafta. O. Co ciekawostkę wam powiem. Ta paczka jest nietypową paczką jak na polskie mody. Mało kto by chyba, chyba się skapie, że jest klej, bonsai pody. Mało by kto się skapnął teraz, ale mam tu kilka modów z Fabrika. A gramy na Forge'u, co mogę potwierdzić tutaj. Widzicie, no w tym tutaj jest Forge. Jesteśmy na Forge'u, Minecraft Forge. A mamy takiego moda jak małpa T E Techrembone.
I tak samo mamy na przykład modyfikację, zaraz wam pokażę, kilka tam modyfikacji z Fabrika powgrywałem z, które chciałem mieć. Mamy na łączenie się, jak się mówi, żeby połączyć teksturki, łączące się tekstury. Więc Vanilla Tixa mogę sobie, kurde, pod... zrobić teraz z konektor łączonymi się teksturami. Albo pobrać jakiegoś fajnego teksturpaka. Dynie. Podstawowe żarcie. Wiecie, mm, fajnie, mody z Fabrika na Forge'u. Jakim to cudem zrobione jest? Magia. Magiczny mod, którego znalazłem. Tu jest gdzieś są słonie. Żałuję, że nie ma mojego kochanego moda, czyli Amputation jeden dwanaście dwa. A to nie są słonie jednak. O nie, to idzie na mnie. To idzie na mnie, to raszuje mnie. Live. A skoro mam ten, to mogę sobie grać tego moda na jedzonko, że jedzonko tak powoli jem. A propos jedzonka, to zaraz padnę. No wszędzie jest woda, jesteśmy na jednej wielkiej... O, hello there. Tylko jak tam przejść drugą, żeby się przy okazji nie zabić. Przepraszam, mam coś do żarcia. Nie mam. Uuu. Żeby był progres szybszy, odinstalowałem właściwie tego GregTecha i według mnie chyba dobrze zrobiłem. O, jest coś, czego nie mogę powiedzieć. W ogóle to są nowe animacje. Zobaczyć, no a w ogóle, jakbyście zauważyli, jest nowy procek. Wleciał nowy procek, Ryzen siedem K. Jak ktoś był na moich streamach na Twitchu, to będzie wiedział. Już od jakiegoś czasu jestem na A M D, A M D Boy. Odrośnie. W ogóle to chciałem grać moda na zabawne moby, ale no niestety w ogóle co do paczki. Paczka jest mojego autorstwa, kilkoma tam modami, jak już mówiłem, Fabrika.
Yy, co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Paczka jest... O, głodny jesteśmy. Paczka będzie dostępna na kursie, na CurseForge'u i na Technic Launcherze. Sorry za to. Na Technic Launcherze na pewno paczka będzie dostępna też, bo ją wrzucę na Technic Launchera. Więc całe dziewięć premium. A czemu idę tutaj? Bo tu mnie może uratować z jedzonkiem. Zanim coś zrobimy. A widzicie, już mamy te łączące tekstury, gdzie działają. Jeszcze jedno jest tutaj. Tu. Nie ma jedzonka, nie ma jedzonka. Ale za to jest dwójeczka i czwóreczka i trójeczka, dobra. Ale za to są hełmik. I jest crafting, ale nie będę go brał. Trzeba pomyśleć nad jedzeniem, kurde, bo zaraz padniemy. Hmm, trzeba byłoby znaleźć jabłońkę. Albo jakiś... Bo... Czy to jest grzyb? Nie, myślałem, że to jest grzyb. Eee, zoom pod Z. Mod. Ale tu były te, może jab jabłka jakieś padną. Daj te jabłuszka. Się noc robi. Mamy drewno, mamy drewno. Mamy akację. Możemy zrobić coś takiego jak to. Explosion. I możemy zrobić sobie coś takiego jak crafting. I tak. I mamy. Przenośny crafting. Hmm. Explosion. No i teraz rudy są normalne, no kurde, nie muszę się martwić, jak zdobyć śmieć z jakiejś rudy, która, się na, która wygląda inaczej. O, jest jedzonko, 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 jedzonko. Krówki. Powiedzmy, że któreś to jest, któreś to jest, to jest dojrzałe. Nic nie ma dojrzałego. No nie ma nic dojrzałego. Idziemy dalej. Jest noc. A to jest zły znak.
Mam chyba teren do zabudowania. Ale najpierw to idziemy szukać wiochy jakiejś. Coś tu jest. Tu są jakieś zabudowania. Coś tu jest. Ty jesteś dobrym mobem, czy jesteś złym? On jest chyba złym mobem. Ale się przyląkłem. O nie. Tam się nie zbliżamy. Tam się do tamtego pana się nie zbliżamy. No, zaczyna się. O kurde! Nie, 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 panie, nie, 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 nie. Nie, ciebie nie chciałem spotkać, ciebie nie chciałem spotkać. Aha. Dobrze wiedzieć. O kurwa, to jest mutant. Więc spierdzielamy, jesteśmy duchem. Nasz moby nie widzą. W dupę dostałem. Laga mam. Jesteśmy bezpieczni. No nie jesteśmy bezpieczni, to jesteśmy bezpieczni. I teraz. Więc robię cięcie. Dobra, już się robi dzień. Przez ten czas zmieniłem tekst, e, shadery. Idziemy na hardcora. Kurde, aż tyle wykopałem przypadkiem. Jezu. Creeper. Już wiem, że to jest niebezpieczna okolica. Enderman. Ale ciebie ja tylko nic nie chcę. Idziemy dalej szukać miejsca na domek. Yy, Creeper znowu. Szkielet. Skums. Szkielet. Gdzie ten dzień? Gdzie ten dzień? To mnie do tych kurde gór ciągnie. Pająk.
Kury znowu. Noc jest konkretna. O nie. Podzol. Dobra, robimy cięcie, jak będzie dzień. Dobra, witam was po cięciu, które trwało bardzo długo. Jak widzicie, jestem już w wiosce. Tak, tak wyglądają wioski na moim paczce modów. Tam zginąłem. Przyleciałem już cztery tysiące klatek. A, przy okazji chleba sobie zdobyłem. Ciekawe, co tu mamy ciekawego. O, znowu chleb. Chleba zawsze, zawsze dobrze jest. To na razie zostawiamy. O, znowu chleb. Wow, wow, wow! Tego nie wiedziałem, że takie będzie. Kamel. Te. Bo Iron Golem. Ale zobaczmy, co jest, co mają do ukrycia wieśniacy. W tej wiosce pustynnej. O! Tu już mają farmę. Nie. O, kowal. Nie. Nic ciekawego, ale tu jest coś ciekawego. To są itemy ironowe. I Iron Sword. O! O, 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 diamenty! To jest mi niepotrzebne. To też możemy zabrać. Akurat tego nie chciałem zabierać. O, Rubber Tree się przyda. Ale diamenciki. Co mi by tu nie było potrzebne? To mi sobie potrzebne, nie potrzebne. Rubber Tree mi się przyda. To jest niepotrzebne. Dirt to nie potrzebuję tyle. Iron. Co zbierzemy? O! Są te, te... Tak, to. A to się ubiera gdzieś w tym miejscu było, nie? Tak. Hihi.
Dobra, tego moda nie ogarnam. Więc to będzie trzeba później ogarnąć. Insak. To zabierzmy, to zabierzmy, to zabierzmy. Motory, motory też się przydają z tech... O widzicie, z techrebu, nie? I gold ingot. To trzeba później przyjść gdzieś później. To może z tego zebrają też zostawmy na razie. Może osiedlimy się gdzieś obok tej wioski w ogóle. Najbardziej interesuje to. Co by tutaj nie wywalić? Pickaxe, pickaxe. Mm, dobra. Ten blok ironowy mnie kusi, ale no, na razie go nie ruszam. No, to zajebista wioska jest. I wiem nawet tam, gdzie teren do, do zasiedlenia się. Las deszczowy nie interesuje mnie, ale tam jest, tam w tym miejscu jest fajny. Tam czy tu? Dobra, tam jest pustynia, tam jest górka, więc pójdziemy w tamtą stronę. Czyli tak, mamy las deszczowy do wyboru, albo się mówi... Nie będę was zanudzał budową domu, na pewno wam to powiem. Budowa domu pójdzie budową domu. Będzie budową domu w tle. Czyli, że ja zbuduję domek i w następnym odcinku już będziecie mieli go zbudowanego. Mówiłem, to las deszczowy, a to jest tam po drugiej stronie, czyli ta wysepka? Nie, tam. No i mamy teren, gdzie będziemy mieszkali. Obok wiochy. Zobaczycie, jak będę maszyny tu stawiał. O, ale będą lagi. <laughs> W ogóle to F P S mi spadły dziwnie, więc nie wiem co jest, bo normalnie mam sto F P S-ów przy tym, a teraz co? Przerabiamy. Tu mam mój crafting. Róbmy sobie osiem. Wszystko co mam przy sobie tu wrzucamy. Mamy diamenciki w ogóle. To jest najlepsze. Tak, pickaxe. Nie wiem, czy ten robi, czemu to jest, czym się różni ten od tego. Pickaxe mamy to, mamy to. Mamy dwa żelaza, więc zróbmy jeszcze. W ogóle to mamy cały set z tego, nie?
Ale nie mam patyków? A ja patyki wyje... wywaliłem. Idziemy tam z powrotem do tego kowala. Już wszystko co jest. Wszystko co jest, co leci, wszystko co leci zabieramy. Wszystko może przydać. Dziękuję za łóżko. Chciałem wejść do góry. Czy u góry ma jakieś skrzynki? Nie ma. Ale potem blok żelaza przyjdziemy na pewno. No tu crafting ukryty. Jak się stało? Nie wiem, czemu mój komputer miał przez chwilę laga i miałem dziewięćdziesiąt F P S-ów, ale no... Coś dzisiaj przylagowuje. Patrzcie, ile rzeczy zdobyłem jeszcze. Aż zapełniłem dwie, dwie skrzynki, nie? Chleb. Chlebuś, chlebuś zawsze dobry. Tu mam chlebuś, tu mam chlebuś. Zrobić? Aha, miecz. Miecz, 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 miecz. Pyk, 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 pyk. O. Cześć. No. No co mamy, co jest? Jesteśmy w sali żelaźni, no. No, jak na pierwszy odcinek sali żelaźni, więc na tyle się z wami żegnam. A w ogóle to zdejmijmy to. No. Więc na razie. Co to jest antylopka? E, e. Na tyle było pierwszego odcinka. Widzimy się w następnym.